Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj witam was w takim materiale ciekawostce, bo skupię się dzisiaj na oficjalnej stronie dodatku Zachodnie Bałkany, czyli następnego dodatku mapowego do Euro Truck Simulator 2. Jest to taka, jakby to powiedzieć, podstrona do oficjalnej strony ETS-a, na której znajduje się wiele ciekawych materiałów, informacji, które dotyczą oczywiście tego dodatku Zachodnie Bałkany. Możesz zobaczyć, że w tle jest bardzo ładna animacja tej oficjalnej grafiki, która znajduje się na okładce tego dodatku, ale nie to jest tutaj najważniejsze. Ja tak szybko przedstawię, co znajduje się na tej stronie, także w momencie, kiedy wchodzimy na tą stronę, wita nas właśnie taki oto widok. Na górze mamy standardowo logo tego dodatku, choć według mnie jest trochę tak rozciągnięte, czy trochę spłaszczone. Po lewej stronie mamy odnośnik do w sumie ostatniej kategorii na samej stronie, czyli do media i press. Tam są takie ogólne informacje, głównie przeznaczone powiedzmy właśnie dla mediów, ewentualnie mogą przydać się komuś takiemu jak mi czy innym youtuberom, ale to później pokażę na sam koniec. Po prawej stronie mamy jeszcze link do głównej strony tego dodatku na Steamie. Ma taką ciekawą animację, jak się najedzie, także można sobie tutaj kliknąć, przejść do głównej strony, no i na przykład dodać ten dodatek do swojej listy życzeń na Steamie. Ale dobra, bo nie wspomniałem w ogóle, o co chodzi z tą stroną i czemu ona się teraz pojawiła. Jeśli ktoś nie wiedział, to już od jakiegoś czasu niektóre dodatki mapowe otrzymały taką stronę, tylko wcześniej o tym albo nie mówiłem, albo nie pokazywałem. Między innymi przy Teksasie też była taka strona i tam również pojawiło się wiele ciekawych informacji. Przedstawiano tutaj co niektóre te właśnie tematy, pokazywano też te zdjęcia, które wcześniej udostępniono na blogu. To jest najważniejsza część, do niej przejdę za chwilę, bo na niej szczególnie chcę się skupić. I tutaj tak samo jak mówiłem, media i press. Także to jest taki zbiór najważniejszych po prostu informacji. No i po prostu po kolei sobie przejdziemy tutaj po wszystkim, ale nie będę też aż tak nad wszystkim szczegółowo się skupiał. Na dole tutaj jeszcze może nie jest to aż tak super widoczne, ale tutaj są odnośniki do social media SCS Software, między innymi do Facebooka ETS-a, a dalej mamy Twitter, Instagram, SCS Software, link do oficjalnej strony ETS-a, Twitter, YouTube i blog SCS Software. Na dole jest jeszcze wsparcie, polityka prywatności, presskit, no i oczywiście prawa autorskie należą do SCS Software, gdzie również tutaj jest podlinkowana ich strona. Po prawej stronie, choć tego pewnie niezbyt dobrze widzicie, to możecie kawałeczki zobaczyć, że jak Wejdziecie na tą stronę, to po prawej stronie będziecie mieć takie kropki i tutaj jest po prostu takie menu, które można użyć, żeby przeskoczyć do poszczególnych tematów. No i tutaj pierwszym tematem jest temat związany ze środowiskiem. Tutaj jest skrócony, można powiedzieć, post Zgadnij, gdzie jesteśmy. On już jakiś czas temu, w tamtym roku w ogóle, pojawił się na blogu SCS Software. Wtedy też dostaliśmy jeden z pierwszych screenów. Nie będę się nad tym wszystkim skupiał, po prostu pokażę wam, co tutaj mniej więcej się prezentuje. Pewnie kojarzycie to już z poprzedniego w sumie tam filmu, który, jak mówię, pojawił się już jakiś czas temu. Pokazywałem wtedy też materiały i nawet film, który tutaj również jest podlinkowany, z tym, że co ciekawe, o ile te filmy pojawiają się na przykład na Facebooku czy Twitterze, to na YouTubie one normalnie nie są dostępne, nie są tam upubliczniane, ale tutaj mamy odnośnik właśnie do filmu na YouTubie. Nie będę teraz tego klikał, ponieważ to mnie przerzuci do nowej karty, do YouTube. On jest tam dostępny, ale na niepublicznym ustawieniu, także dostęp mają do niego tylko ci, którzy mają link. Także to jest ciekawe, jeśli chcecie sobie zobaczyć ten film. On już pojawił się normalnie na social mediach, nawet ja na swoim kanale wtedy go pokazywałem. Ale jeśli chcecie go zobaczyć, no to możecie wejść tutaj na stronę, kliknąć sobie w to okienko, no i przerzuci was do tego filmu, on jest tam niepubliczny, ale można go na przykład zobaczyć w 4K. Przy okazji tutaj też ledwo pewnie widzicie, ale są takie strzałki po boku i to będzie za niedługo oznaczać, że wiecie, będzie można sobie przesunąć post. W sumie o ile w tej kategorii nie jest to teraz możliwe, tak chyba... O, tutaj. Tutaj jest to możliwe. Przy Road Network, jak widać, było już o przejściach granicznych, to się zalicza do tej kategorii i można sobie tak przesunąć tą informację. Ale jeszcze wcześniej, jak widać, jest ogólny przemysł, no i tutaj też będą posty o przemyśle. W nadchodzących tych tematach tam też trochę tego będzie. Oprócz tego mamy oczywiście posty o miastach. Tych miast też jest trochę zaplanowane. Za chwilę zobaczycie, o co chodzi. Tutaj, jak już wspomniałem, Road Network, czyli sieć drogowa. No i tutaj wszędzie mamy po prostu te screeny wszystkie dodane wraz z tymi podlinkowanymi filmami. Co ciekawe, z tego co zauważyłem, to na przykład od tego momentu już występują screeny z podpisem Work in Progress, a jak mogliście wcześniej zobaczyć, na co niektórych innych materiałach SCS Software nie dodało tego napisu. Nie wiem, może zapomnieli. Możliwe, że tak jest, bo na blogu są normalne screeny z podpisem Work in Progress. Te screeny, które też tutaj występują, też tam miały taki podpis. A tutaj no nie ma tego podpisu, oprócz właśnie tematu związanego z przejściami granicznymi, i to przy dwóch. Także jest to dosyć ciekawe, jakieś niedopatrzenie czy coś.
W ogóle jeśli chodzi o temat jeszcze przejść granicznych, to w ogóle ta dwójka pojawiła się stosunkowo niedawno temu. W ogóle ta strona jest dostępna jakoś od początku tego roku, czy jakoś tak. Ostatnio jak patrzyłem, to było chyba tylko w pierwszym przejściu granicznym, nie było jeszcze dwójki. Także tą dwójkę niedawno dodano, ale nie będę się teraz nad tym wszystkim tak szczegółowo rozdrabniał. Jeśli chcecie, możecie zobaczyć. To wszystko już pojawiało się wielokrotnie, to jest po prostu taki ogólny zbiór. Dzisiaj szczególnie w tym filmie chciałem się skupić na tej kategorii, czyli o nadchodzących nowościach, bo gdyby nie ta kategoria, to bym w ogóle nie robił tego filmu. Może bym wspomniał przy którejś z informacji o zachodnich Bałkanach, że jest taka strona i możecie sobie wejść, ale nie robiłbym osobnego filmu, gdyby nie to. Bo tutaj szczególnie chciałem się skupić nad tym, co SCS Software może w niedalekiej przyszłości nas informować o tym dodatku. Mamy tutaj wypisane tematy, które mogą właśnie pojawić się na przestrzeni tego całego czasu czekania na ten dodatek, choć to jest bardzo ważne i tutaj jest to ogwiazdkowane, że ta cała lista może się zmieniać. Podobnie było, jak już wcześniej wspomniałem, na tej stronie o Teksasie. Ona też miała podobny ten układ, podobny styl i tam też była ta właśnie lista. I ona właśnie na przestrzeni tego całego czasu, od momentu pojawienia się strony do wydania dodatku, ta lista dosyć się zmieniała, bo niektóre tematy albo w ogóle wypadały, były usuwane, albo na przykład były co niektóre tematy łączone. Za chwilę przejdziemy sobie po tej całej liście, to zobaczymy, jakie tutaj są możliwości. Albo na przykład czasem zdarzyło się tak, że pojawił się kompletnie nowy temat, którego wcześniej tu nie było. Także ta lista może kompletnie się zmienić i prawdopodobnie jakbyśmy dzisiaj zrobili screena tej listy i potem porównali za, no powiedzmy kilka miesięcy jeszcze przed premierą dodatku, to prawdopodobnie wyglądałoby kompletnie inaczej. Nie dlatego, że kilka z tych postów byłoby już udostępnionych, wydanych i wtedy część tych tematów byłaby nie na szaro, tylko na biało, ale po prostu dlatego, że część postów mogła już wypaść, część tematów się nie pojawi, część jest złączona, część jest edytowana, a może coś dopisano. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno będzie trzeba jeszcze trochę poczekać na ten dodatek, także tutaj może się trochę pozmienić, ale dobra, co w chwili obecnej mają przygotowane, bo widzimy, że tutaj już 5 postów jest no, zaznaczonych na biało, czyli te tematy zostały już poruszone, te posty zostały wydane. I był post o zgadnij gdzie jesteśmy, o nowym przemyśle, o religiach, no i dwa posty o przejściach granicznych. Co ciekawe, tylko dwa są tutaj wymienione, a jednocześnie w tych dwóch postach było mówiono o tym, że oni mają tam sporo tych przejść granicznych, wyliczyli, że nawet chyba z ponad 30 ma być tych przejść granicznych, więc raczej wątpię, że tylko na tej dwójce tematów się skończy. To nie znaczy, że za chwilę znowu pojawi się o przejściach granicznych i tak w kółko, bo może, że w końcu pojawi się jeszcze coś innego, ale nie wykluczałbym, że raczej nic nie pojawi się o tych przejściach, ale to tak jak mówię, jeden z takich przykładów, może coś tutaj zostać ponownie dopisane.
Natomiast zacznijmy od tego, co jest tutaj na szaro. I pójdziemy sobie od lewej strony do prawej. Więc tak, zaczniemy sobie od nowych modeli. Tutaj są zaplanowane dwa posty, gdzie to jest jakiś ogólny temat, bo nie sprecyzowane, czy chodzi o na przykład nowe modele pojazdów, prefabów, jakichś obiektów innych, czy w ogóle chodzi o ten zbiór takich modeli, które znajdują się przy tym całym pakiecie, tym całym dodatku, gdzie potem to jest na przykład używane przez moderów do tworzenia map. Nie sprecyzowano tego dokładnie, może to jest ogólny taki post, zobaczymy pewnie za niedługo, ale w każdym razie ten temat ma być tutaj przygotowany w dwóch częściach. Następnie ma być po prostu temat o naturze, więc będzie coś na pewno o jakichś lasach, o tych wszystkich <laughs> ładnych krajobrazach, więc wiecie, o co chodzi. Już taki temat był wielokrotnie poruszany przy poprzednich dodatkach, więc raczej wiemy, czego mniej więcej można się spodziewać. Następnie ma być przemysł związany z produkcją mebli, więc tutaj już wcześniej było o przemyśle, więc to tam raczej też się pojawi. Tutaj raczej można nastawiać się na zobaczenie, co tutaj za nowe firmy się szykują, jakieś prefaby, może nowe ładunki. Idąc dalej, religia już była, a kolejny temat dotyczy mostów i to jest dosyć ciekawe. Dla mnie tematy mostów zawsze były bardzo ciekawe przy ATS-ie, bo tam wielokrotnie przy nowych stanach, jak czekaliśmy na jakieś poszczególne, to zawsze pojawiał się przynajmniej jeden post o mostach i zawsze to było takie, jakby to powiedzieć, ikoniczne, takie wyróżniające się bardzo. Potem chyba już ich zabrakło, czy tak niespecjalnie się jakoś pojawiały, przynajmniej nie zawsze, a tutaj jest zaplanowany taki post, także fajnie jak się pojawi, no a przy okazji na pewno te mosty będą bardzo fajnie się wyróżniały na tym dodatku i warto zobaczyć to w jakimś poście, co tam przygotowali. A idąc dalej, już tutaj zaczynają się tematy związane z poszczególnymi państwami, bo SCS Software będzie chciało się nad nimi tutaj skupić, przynajmniej w jednym lub w kilku postach, zależy od państwa, no bo w tym dodatku pojawi się aż 8 państw, więc zawsze coś tutaj o nich będzie, no i każdy będzie charakteryzował się na swój własny sposób. No i mamy tutaj wymienioną Chorwację, mają być w ogóle 3 posty. Pierwszy ma być o stolicy tego państwa, czyli o mieście Zagrzeb. Następny temat ma być związany z miastami przy wybrzeżu. No i ostatni ma być taki ogólny o miastach i wioskach z tego państwa. Z tym, że jak widać na tym przykładzie, tutaj SCS Software może na przykład połączyć co niektóre te posty. Na przykład te miasta na wybrzeżach może połączyć z tymi ogólnymi miastami i wioskami. Ewentualnie ten ogólny temat może wyrzucić. Myślę, że o samej stolicy coś się pojawi, bo pewnie coś tutaj ciekawego szykują, więc pewnie ten temat zasługuje na taki osobny post. Ale tutaj może być tak, że albo pojawią się te trzy, może być tak, że pojawią się te dwa, może być jeszcze też inaczej, także tutaj różnie może być.
W ogóle jeśli chodzi o te państwa, to oprócz Albanii to chyba w większości skupiają się te posty na samych miastach, ale to po kolei. Następna jest Słowenia i tutaj też będzie szczególnie o mieście Ljubljana i też ma pojawić się ogólny post na temat miast i wiosek. Potem jest zaplanowany jeden post o Czarnogórze, tak samo jeden post ma być o północnej Macedonii. Przy Serbii planowane są dwa posty, jeden o stolicy tego państwa, czyli o Belgradzie, no i drugi też ogólny temat miasta i wioski. Potem jest Kosowo, jeden post, następnie jest Albania i tutaj ma być o albańskich miastach, a dalej już nie miasta, tylko pewien przemysł, z tym, że jest to tak dziwnie dosyć tutaj wszystko wymienione, ale między innymi chodzi o paliwo, o rolnictwo, o przemysł cementowy, o jakiś przemysł związany z materiałami budowlanymi i tym podobnymi rzeczami. Potem jest przerwa od państw, bo zostało jeszcze jedno, ale co za chwilę. Ale następnie jest tutaj wymieniony temat związany z górami i tunelami, bo oczywiście znajdziemy tam takie tereny, gdzie natkniemy się na takie wędrówki, no i te tunele gdzieś też porobiono, więc będzie trzeba przez nie przejechać momentami, a nawet może będzie miało się chęć wręcz przejechania się nimi. Zobaczymy, jak wyjdą im te tereny. Potem jest temat związany z siecią dróg. Tutaj są zaplanowane dwa posty. Co ciekawe, wcześniej na tej stronie mogliśmy zobaczyć, nawet przejdę tutaj, że jest taka ogólna kategoria Road Network, czyli sieć dróg i tutaj znajdują się już te dwa posty związane z przejściami granicznymi, ale również tutaj do tej zakładki pojawią się najwidoczniej te dwa posty ogólnie o też sieci drogowej, więc tutaj można spodziewać się normalnie jakichś informacji o na przykład drogach szybkiego ruchu, drogach lokalnych, może jakichś innych wymysłach czy pomysłach SCS-u, które chcą zrealizować w tym dodatku. Może być tak, że pojawią się dwa posty, może być tak, że pojawi się jeden, a może więcej, zobaczymy. Potem jest temat związany z jakimś rynkiem czy coś w tym stylu, nie wiem do końca, o co tu chodzi. Potem ma być architektura. No jak mamy 8 państw, gdzie każde wyróżnia się kompletnie inną kulturą, kompletnie też innym stylem czy wyznaniem, no ta architektura to też może być tutaj różna i to może być bardzo ciekawy post. A następnie mamy jeszcze ostatnie państwo, które nie było tu wcześniej wymienione, czyli Bośnię i Hercegowinę. I tutaj też będzie post o Sarajewie, no i jest też ogólny post o miastach i wioskach. Następnie w planach jest post o portach nad Dunajem, także może być ciekawie. Idąc dalej, znowu o przemyśle, tym razem związanym z produkcją aluminium. Następnie, no tego raczej nie mogło zabraknąć, post o zbiornikach wodnych, więc rzeki, jeziora i tego typu jakieś miejsca. Następnie są niby dwa posty, ale możliwe, że to będzie połączone nawet, bo chodzi tutaj o truckstopy, o parkingi, o stacje benzynowe. Nie zdziwiłbym się, jeśli to faktycznie będzie połączone, bo na tej stronie to wygląda, jakby były wymienione dwa osobne posty, ale możliwe, że to będzie połączone w jedno, gdzie będziemy mieć jakiś ogólny zbiór informacji o planowanych stacjach benzynowych, o tych parkingach, truckstopach i tak dalej.
Następnie jest oczywiście gameplay, ale to raczej pojawi się bliżej premiery, może coś koło miesiąca, max dwóch, coś w tym stylu. Zależy, kiedy SCS Software zdecyduje się na takie lepsze pokazanie tych terenów tego dodatku. Potem jest o językach i znakach, to też może być bardzo ciekawe, zwłaszcza zobaczymy, jak tutaj spisała się ekipa od researchu, czy wykonali dobrą robotę i czy dobrze potem odwzorowano te wszystkie znaki, czy też dobrze zajęto się językiem, poszczególnymi nazwami, bo z tego co pamiętam, to między innymi coś podobnego pojawiło się kiedyś na Iberii, no i tam były pewne problemy, co prawda zawsze jest to zaznaczone, że to jest work in progress, no jeśli znajdą się jakieś błędy, a nie znajdą na przykład tego beta testerzy, a znajdą zwykli gracze, no to warto o tym poinformować. Także jeśli zauważycie na przykład w kolejnych postach jakieś błędy, to warto to zgłosić, bo potem SCS Software może to jeszcze przed premierą naprawić. Potem jak widać już są wydane posty o przejściach granicznych i na samym końcu są dwa posty, ale może będzie to połączone w jedno. Aż dziwię się, że są wymienione, no ale w każdym razie na pewno są to wasze ulubione tematy. Jeden post ma być o punktach widokowych, a drugi o intrach miast. Także na te na pewno wszyscy są bardzo napaleni, wszyscy tego wyczekują. Natomiast tak prezentuje się ta lista. Jak wcześniej wspomniałem, ona może być kompletnie inna za te kilka miesięcy. Ona może się zmieniać. Kto wie, może nawet jak opublikuję ten materiał, okaże się, że co niektórych tematów już nie ma, albo co niektóre tematy zostały dopisane. No, zobaczymy. W każdym razie warto pamiętać, że to, co zostało tutaj wymienione, niekoniecznie musi oznaczać, że to na pewno się pojawi. Jeśli dobrze wyliczyłem, to było tak na szybko, to czekają nas jeszcze 33 tematy. Trochę dużo, zważywszy na fakt, jeśli ten dodatek miałby zostać wydany no, w połowie tego roku. Więc tak jak mówiłem, niektóre tematy mogą być łączone. Niektóre możliwe, że nawet będą ominięte, no i może być tak, że jakiś temat zostanie też tutaj dopisany. Ale jak to wszystko wyjdzie, to zobaczymy z czasem. Jednak fajna jest taka rzecz, że można tutaj zobaczyć, czego mniej więcej można się spodziewać, o czym tutaj może być mowa. Także to jest najlepsze, jeśli chodzi o tą stronę. I jeszcze ostatnia kategoria dotyczy właśnie media imprez, gdzie tutaj wcześniej mówiłem o tym, że jest ten odnośnik. To jest po prostu dół strony i tutaj jest zbiór takich ogólnych informacji. Można tutaj zobaczyć odnośnik do presskitu, do linków na YouTube, tych ukrytych filmów, kilka screenshotów, no i też tapety tej okładki w różnych rozdzielczościach, także jeśli ktoś sobie chce mieć taką tapetkę z tej okładki tego dodatku, to może wejść tutaj na stronę i sobie wybrać, jaka rozdzielczość mu się tutaj podoba, czy jaka mu się przyda. I w sumie jeśli chodzi o tą stronę, to tyle, co chciałem wam pokazać.
Za jakiś czas oczywiście te wszystkie materiały będą aktualizowane, jeśli pojawi się coś nowego na blogu. No i ta lista też będzie pewnie aktualizowana z czasem, w momencie jak coś się pojawi, albo jeszcze nie, albo zdecydują się coś tutaj pozmieniać, ale na chwilę obecną tak to się prezentuje. Bardzo fajna strona, link do niej znajdziecie w opisie. Na chwilę obecną jest to dostępne tylko dla dodatku Zachodnie Bałkany. Jeśli coś się pojawi dla Oklahomy czy Kansas, to też prawdopodobnie zrobię wtedy o tym film. Natomiast jeśli chodzi już o ten materiał, to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć!